Prosiłeś mnie w komentarzu, żebym Ci pokazał w ogóle, jak się żyje w takiej osobówce na stałe, w takim mikrokamperku. No to w takim razie vlog specjalnie dla Ciebie. Często pytacie w komentarzach, jak radzę sobie z toaletą. Oprócz tego, że mam tutaj kibelek, którego mogę użyć, to i tak staram się korzystać z publicznych toalet, na przykład w Lidlu. Często w Lidlu jest darmowy parking, na którym można zaparkować na noc, ale coraz częściej zdarzają się ograniczenie do dziewięćdziesięciu minut. Więc na każdym parkingu trzeba podchodzić do tego indywidualnie. Buzię widzę w tym słońcu, nie w chmurzu. <laughs> Buzię widzę w tym chmurzu. Ostatnio bardzo mało nagrywam. Tak wyszło. Staram się nagrywać takie rzeczy, które będą Cię naprawdę interesowały. Więc jest słońce. Z tej strony mam otwarte kompletnie okna. Z tej strony mam tutaj pozasłaniane, bo jest poranek, a jest już gorąco. dwadzieścia osiem stopni pokazuje w środku, ale kiedy jest taki lekki przewiew, to jest naprawdę w porządku. Dzisiaj odwiedzili mnie Ryan i Sophie z kanału Liberation i nagrywaliśmy van tour właśnie mojego samochodziku. Będziecie mogli niedługo zobaczyć u nich na kanale. A teraz kolejny tip, jak znajdywać fajne miejsca na po prostu dziki kemping, na zatrzymywanie się w fajnych miejscach i tym podobnych. Przejeżdżałem tędy ostatnio i zobaczyłem, kurde, tutaj kampery się zatrzymują, nawet mieli ognisko rozpalone. Mówię, kurde, okej, ale nie miałem jak się zatrzymać. Teraz wracam tą samą drogą, więc wziąłem, zatrzymałem się, zrobiłem sobie pineskę i następnym razem po prostu sobie tu podjadę. Byłem oglądać samochód, wskoczyłem też do lokalnego Lidla, a teraz wysłałem czapkę i właśnie natrafiłem przez to na lokalną pocztę i mogę zwiedzać tak na szybciutko lokalne miasteczko i tak jest fajnie przystrojone i tak sobie myślę, kurde, fajnie byłoby wziąć i tutaj zatrzymać się na stałe, ale niestety śpieszę się teraz do pracy, ach, bo niestety trzeba chodzić do pracy, prawda? Dzień dobry. Ostatnio trochę mało nagrywam, dlatego że mam wrażenie, że już dużo nagrałem podobnych rzeczy, więc staram się robić tylko ciekawe. Jest lato, mam teraz niby trzydzieści trzy stopnie, tylko dlatego, że tutaj jest słupek, mi przewodzi ciepło. Tu mam otwarte okno, tam mam otwarte okno i tam otwarte okno i to robi przewiew. A jak przewiewu nie ma, to w ogóle wygrzebałem sobie z magazynu wiatraczek. Tymczasem zrobiłem sobie jajecznicę, kiełbaska, pomidorek. I tak, nie mam lodówki, ale lodówkę mam w pracy i przez to po prostu wieczorem po pracy wziąłem sobie paczkę czterech kiełbasek i wziąłem sobie to do środka. I popijam sobie teraz kawkę z kubeczka z Raf Adventure. Pozdrawiam. Dostałem nowy kubeczek, bo ostatnio mi się rozbił niestety. Także Na dziko najlepiej, oczywiście, że tak. No i za chwileczkę po prostu trzeba iść do pracy. I tak mijają mi ostatnie dni. Jest czwartek, mam do pracy na godzinę siedemnastą, więc w takie dni próbuję robić rzeczy takie, co wymagają sporo czasu. Więc zatrzymałem się w tym pięknym miejscu, z którego zaraz pojadę zrobić pranie, bo to zajmuje sporo czasu. I przechodziłem tutaj wcześniej, ale wiecie, bez telefonu, bo szedłem tutaj w krzaczki. I te konie, które są tam na horyzoncie, one były tutaj i one po prostu tak podeszły i, i tak znienacka, bo się też nie spodziewałem i o, takie fajne rzeczy z rana. Ja bardzo lubię takie. Także jeszcze oddech tego świeżego powietrza, natury i trzeba brać się za obowiązki. Przyjechaliśmy do Malham chwileczkę odpocząć i pójdziemy sobie na górę, tam jest wodospad i pójdziemy sobie do góry. Korzystając z tej... Co ja to mam na nosie? Korzystając z tej pięknej pogody, pójdziemy sobie do Malham i zobaczymy, czy da się wejść w górę wodospadu. Zaparkowaliśmy w takim moim sekretnym miejscu. Tu jest płasko, jest jedyne miejsce, gdzie jest płasko, a tutaj jest tak stromo. Tym razem nawet nie mieliśmy nic nagrywać, po prostu mieliśmy się przejść, zobaczyć, może wyjść na górę tego wodospadu. Ja właśnie wspiąłem do góry, zobaczyłem taką sadzaweczkę, może tam kiedyś popływamy i wspiąłem się na szczyt tej góreczki, skałki, no po prostu, no aż mordka się cieszyła. I oczywiście musiałem stanąć na samym skraju przecież, tak? No nie byłbym sobą, jeżeli bym nie zszedł do właśnie tej jaskini, szczeliny i zobaczyć po prostu, bo to jest miejsce, w którym no, wszyscy chcieli być, tylko ciężko tam było dojść.
Tam byłem przed chwilą, a tam bym chciał być za jakiś czas. To byłoby piękne.
W drodze powrotnej mieliśmy tylko pójść na kawę w centrum tej wioski, ale moim oczom ukazało się coś naprawdę nietypowego. To były prawdziwe wyścigi kaczek. Okej, może to były tylko takie kaczuszki do pływania, do kąpieli, ale każda z nich miała swój numerek i każda z nich po prostu była wykupiona przez uczestnika. Każdy mógł coś wygrać. Oczywiście to było na cele charytatywne.
Wiesz, że ona ma całe pole tej trawy? Idzie do ciebie?
Masz tutaj.
Ale ona ma dziki wyraz twarzy, Maciek.
No tędy przyjdzie do nas. Weźmiemy ją na mleko.
Jak to nie jest krowa?
Bo go tam zakotwiczyłem z tamtej strony.
Co robisz?
Wiesz co, zrobiliśmy sobie taką ścianę z tarpa po to, żeby po prostu wiatr i deszcz nas nie afektował tak bardzo. I na spokojnie tutaj sobie posiedzimy z tym pięknym widoczkiem. Zaparkowałem sobie tutaj na noc na lokalnym parkingu i sobie tutaj siedzę, obrabiam filmy i podchodzi gościu, czy mogę zająć chwilę? Widzę, że ma identyfikator jeszcze. No, no mówię, okej, dobra. Ja mówię, tak, e, bo ja to jestem z lokalnego councilu, jestem ciekawy po prostu, kto używa e, tego parkingu. E, spokojnie, spokojnie, możesz tutaj być, bo są, to, ten parking jest otwarty dwadzieścia cztery na dobę, tylko jestem ciekawy tutaj. No tam pogadaliśmy chwileczkę i dał mi tutaj e, ulotkę i mówi, ja bym miał jakiekolwiek problemy tutaj na tym parkingu albo tutaj ten, no to żebym spokojnie do niego tutaj wziął i napisał i, i, i wtedy on będzie mógł pomóc. Taka ciekawa rzecz. No i znów cały dzień spędziłem na edytowaniu filmu. Z właściwie półtorej godziny materiału skróciłem go do szesnastu minut. <laughs> Wycisnąłem esencję, żeby było jak najfajniejsze. I teraz tylko muszę intro, outro dograć i mam nadzieję, że Wam się spodoba film sprzed dwóch lat. <laughs> Ten, którym popłynęliśmy na Lee Bay paddleboardami do jaskini. Dobra, zbieram się, bo zaraz się spóźnię do pracy. Ku mojemu zdziwieniu wciąż pracuję w drukarni gazet i mam kontrakt tam już od ponad pół roku. W Ikei można dostać za darmo różne śrubeczki, a szczególnie moim zdaniem przydatne są e, takie, e, takie i kilka różnych innych rzeczy, które tutaj można sobie wziąć. Kawka zrobiona. No i taki to jest właśnie poranek. Z jednej strony odsłoniłem sobie zasłonki z okna, pada deszcz. Obudził mnie dźwięk uderzających mocnych kropel deszczu o po prostu blachę samochodu. Może i wygląda to, że to przepiękny las. Parkuję, parkuję po środku przepięknego lasu. Tak, tylko że to jest parking. I z drugiej strony są samochody różniste. Więc zostawiam sobie widoczek ten romantyczny, ten leśny. I tak wygląda poranek, kiedy pada deszcz. Czasami piszecie mi w komentarzach: Maciek, zrobiłby sobie takie wyjeżdżające szuflady, tak jak na tych wszystkich pięknych instagramowych po prostu zdjęciach i filmikach. Wtedy możesz sobie stanąć na zewnątrz i gotować. A co jak będzie padał deszcz?
Wtedy te szuflady nie wyjadą, bo będziesz cały mokry. Dlatego staram się robić tak, żeby wszystko można było zrobić od środka. Jeżeli masz konkretne pytania odnośnie życia w mikrokamperze lub dużym kamperze na stałe, to napisz w komentarzu. Ja Cię odeślę do konkretnego filmu, bo nagrałem ich około trzystu, a jeżeli nie, to nagram specjalny film dla Ciebie. Na przykład jak ten, w którym opowiadam o ośmiu rzeczach, które pomogą Ci się wyrwać z systemu. Hmm? Zainteresowany? Kliknij już teraz.